Feedback, czyli informacja zwrotna. W jaki sposób dawać feedback, jak go otrzymywać, jak wykorzystać to świetne narzędzie do rozwoju osobistego, w ogóle do rozwoju, w świecie, który nie zawsze potrafi tego feedbacku dobrze udzielać, robić to w dobry sposób, a najczęściej raczej dostaniesz taką informację, która cię zdołuje, niż podniesie na duchu. Moimi doświadczeniami chciałem się z wami podzielić w tym filmiku. Serdecznie zapraszam.
Witajcie kochani, z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji, także jest Was dziesięć tysięcy obserwujących ten kanał, postanowiłem Wam zdradzić trochę tego, co się dzieje na backstage'u. To jest Buddy, dobry duch tego kanału. On jest praktycznie przy każdym nagraniu filmu. Czasem chrapie, czasem wywróci jakąś lampę, czasem trzeba go przekupić, żeby był w tym momencie, gdzie powinien być. My zaraz będziemy świętować, Buddy będzie mega szczęśliwy, bo już się nie mogę do, nie może doczekać, aż skonsumuje to jest w tej misce. Chciałem Wam podziękować za to, że jesteście, że komentujecie, że lajkujecie, że razem możemy tworzyć fajne treści i sprawiać, żeby świat zarządzania projektami był lepszy, ciekawszy, fajniejszy, żeby lepiej się generalnie nam wszystkim żyło. Zapraszam Was do obejrzenia odcinka na dziesięć tysięcy subskrybentów. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał i kolejne subskrypcje, kolejni Wy będziecie przychodzić co najmniej w takim tempie jak do tej pory i będziecie się dobrze bawić. Dzięki bardzo, że jesteście. Zapraszam do oglądania odcinka.
Witajcie, nazywam się Mariusz Kapusta i ten odcinek zbiega się w czasie z dziesięcioma tysiącami subskrybentów na kanale i zastanawiałem się, co by tutaj nagrać, co by było ciekawego i stwierdziłem, że w tej okazji może dobrym pomysłem jest zrobić jakiś prezent. I feedback, temat feedbacku, informacji zwrotnej idealnie się do tego wpisuje, bo jest takie powiedzenie feedback is a gift, czyli feedback jest prezentem. Informacja zwrotna, którą dostajesz od kogoś, jest prezentem. Ja w to wierzę, bo jest niesamowitym narzędziem, które może pomóc Ci się rozwijać, tym bardziej, że większość z nas nie dostaje w życiu dobrej informacji zwrotnej, takiej rozwojowej, która by sensownie działała. I postanowiłem jakoś pozbierać moje doświadczenia, żeby ułatwić Wam korzystanie z feedbacku, z informacji zwrotnej. Od razu chciałem poprosić o wyrozumiałość wszystkich purystów języka polskiego. Jeżeli będę używał słowa feedback i informacja zwrotna zamiennie, feedback jest po prostu prościej, łatwiej. E, jakoś poproszę, żebyście w tym przeżyli, będzie nam, będzie nam łatwiej. To, o czym chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, to o zasadach dobrego feedbacku, ale nie takiego książkowego. Usiadłem na spacerze z psem, z Buddym, którego poznaliście. Postanowiłem sobie wpisać kilka rzeczy, które by były przydatne i w ogóle skąd pomysł, żeby zająć się tym tematem. Generalnie ostatnio się dosyć mocno zaangażowałem w różne dyskusje na forach dyskusyjnych, w social media i to nie jest dobry pomysł, bo jeżeli wrzucisz cokolwiek tam, to jest spora szansa, że bardziej dostaniesz strzała niż jakąkolwiek informację, która jest wnosząca, która pomaga Ci ruszyć dalej.
Z mojej perspektywy mam już ileś lat przeżytych i nadal mnie ruszają niektóre tematy, które lądują pod moim adresem. Nie ma ich za dużo, ale jeżeli są, to faktycznie głęboko wchodzą. Natomiast wiem, że jeżeli jest ktoś młody, kto zaczyna, kto działa z czymś nowym i dostanie po prostu taki strzał, jakiego można totalnie bezmyślnie, beznadziejnie w sieci dostać, to jest spora szansa, że rzuci coś, z czym zaczyna, z muzyką, z tworzeniem czy z czymkolwiek i sprawi, ni cholery, nie nadaje się, nie robię tego. I według mnie to jest totalne zło, nie tak powinno być, nie tak powinno działać. I chciałem Wam pokazać trochę z mojego doświadczenia, nie książkowe, to jest z moich przemyśleń, jak do tego podejść, jak sobie to ogarnąć, żebym miał ręce i nogi. A i jako prezent, ta mapa myśli, którą, którą tutaj pokazuję i prezentuję, jest dla Was, jest do pobrania w linku pod tym filmem, w materiałach, będziecie mogli do tego wracać i móc sobie z tego skorzystać. Opowiem o zasadach, opowiem o algorytmie postępowania, jak ja sobie radzę z informacją zwrotną i może trochę o moich przykładach, przykładach z życia. Więc jedziemy i działamy. Główne zasady dawania feedbacku. Pierwsze to feedback to jest prezent. To jest e, naprawdę z perspektywy, e, warto o tym, o tym tak myśleć. Jako osoba dająca dajesz komuś prezent, dajesz komuś coś, co jest wartościowe. E, Tych prezentów się nie wciska komuś na siłę do gardła, tylko chcesz komuś dać z dobrego serca, e, żeby ten ktoś urósł. Drugi element to jest intencja. E, Dajemy informację zwrotną po to, żeby była wartościowa dla drugiej strony. I to jest bardzo ważne, zwracanie uwagi na intencję, w jakiej dostajesz informację zwrotną od ludzi z zewnątrz. Czy ona jest dobra, czy jest zła, czy ktoś ci życzy dobrze, czy życzy ci źle, ma znaczenie. To nie znaczy, że informację negatywną, którą dostajesz z świata, który nie do końca cię lubi, nie da się z tego wyciągnąć czegoś ciekawego, ale to jest mega ważne. Intencja jest istotna, bo też się przekłada na, na kroki odbierania, odbierania tej informacji. Kolejne to jest cel. Co my chcemy przekazać, po co tą informację zwrotną podajemy? Czy to ma być informacja rozwojo- rozwojowa, czy to ma być ku pokrzepieniu serc, czy chcemy jakiś konkretny element naszego działania ocenić, na przykład słuchajcie, ocencie, w jaki sposób montuję filmy, czy to jest ok, czy Wam się podoba, czy nie, albo ocencie w tym momencie dźwięk, albo chciałbym sprawdzić, jak wyglądają treści, jakie treści są Wam potrzebne. Będą różne cele w zależności, w zależności od tego, jaki będzie cel, to tą informację zwrotną też będę zbierał inaczej. Jeżeli zbieram ją od naszych klientów, zbieram od naszych klientów. Jeżeli pytam kogoś, z kim pracuję, słuchaj, co widzisz, co słyszysz, to jest inny cel zbierania tej informacji. Jeżeli komuś wrzucam, słuchaj, mamy nowy kurs, zobacz, co tam, jak to wygląda, też jest inny cel, co innego chcę usłyszeć. Kolejna opcja to jest zakres, czyli o jak dużej części my chcemy opowiadać, bo jak komu, komuś się za bardzo rozkręci, to zaczyna opowiadać po prostu o wszystkim i chce się poprawić od początku do końca, to nie jest dobry pomysł. Warto te informacje dawkować i sobie ustalić jakiś zakres, o czym my w ogóle mówimy. Kolejna opcja to jest uzasadnienie.
Bo danie komuś informacji trochę jak w szkole, to jest akurat słabe. Jak dostajesz informację szkolną cztery, pięć, trzy plus i tak dalej, bez informacji, ok, ale dlaczego ta ocena, skąd to się wzięło, co ja mogę popracować, co ja mogę zmienić, to jest mało rozwojowe, to jest po prostu ocena w punkt i tyle, nie? Natomiast jeżeli dajesz komuś informację zwrotną, warto uzasadnić, dlaczego akurat tak, a nie inaczej, bo w ogóle w naszej komunikacji jest bardzo dużo niedopowiedzeń, błędów, szans na, na pomyłki, więc to uzasadnienie niweluje prawdopodobieństwo tego, że ktoś ciebie źle zrozumie. No i trochę o dawaniu feedbacku, zaraz o tym opowiem. Czyli tak, feedback to jest prezent, warto ustalić intencję, z jaką dajesz, dawaj wtedy, kiedy chcesz komuś pomóc. Jaki jest cel, o czym będziemy mówić w feedbacku i wa- zawsze dawa- warto dawać uzasadnienie, żeby to był feedback konstruktywny. Ja sobie wrzuciłem kilka punktów, żeby pamiętać o pewnych elementach. Na co zwracać uwagę? Wpychany na siłę feedback to, to nie prezent. Jak wciskasz komuś, masz, masz prezent i tak dalej. Nie, to, to, to wydaje się po prostu jak jakaś totalna akwizycja, kogoś na siłę chcesz przekonać do czegoś. Nie, jeżeli ktoś nie chce feedbacku, no to po prostu nie wciskaj mu na chama. Inna, inną rzeczą jest to, że czy czasem zdarza się niechciany feedback? Zdarza się. Czy czasem zdarza się feedback negatywny, niechciany? Też się zdarza, bo trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli zaczynasz być w jakiś sposób osobą publiczną albo publikujesz publicznie, tak jak wrzucam filmy czy publikacje, no to narażam się na, wystawiam się na informację zwrotną od Was, bo wchodzę w Waszą przestrzeń, w jakiś sposób trafiłem w Waszą uwagę, mogę dostać od Was informację, ok, w porządku, tak się dzieje, więc na to warto zwrócić, na to warto zwrócić uwagę. Natomiast normalnie nie idę sobie po ulicy, nie wpada do mnie jakaś osoba i mówi, słuchaj Mariusz, chciałem Ci powiedzieć o czymś, co mi się akurat przyszło do głowy. To, to już by było totalnie, totalnie dziwne. Warto spytać, czy Ty ten feedback ode mnie chcesz. Jeżeli chcecie pomóc komuś znajomemu, komuś, kto uważacie, że informacja by się przydała, to warto to tak potraktować i zrobić to tak, jakbyście wręczali komuś fajny prezent, który chcielibyście, żeby dostał. Intencja. Jeżeli chcesz dać dobry feedback, to fajnie, żeby to było z intencją, żeby ta osoba urosła. Informacja zwrotna jest niesamowitą, niesamowitym narzędziem do tego, żebyśmy rośli, zbierali informacje, poprawiali się i działali. Ja wychowałem się w kulturze feedbacku trzysta sześćdziesiąt, gdzie co roku zbierałem ocenę od współpracowników, z którymi pracowaliśmy. Od mojego szefa, od ludzi, którzy pracowali na tym samym poziomie w różnych organizacji, później już też od podwładnych. Rewelacyjna rzecz. Uważam, że to było jedno z najfajniejszych doświadczeń, które mogłem dostać, bo dzięki temu jesteś w stanie się sobie przyjrzeć obiektywnie w różnych miejsc i wiem, że to było dawane, dawane w dobrej intencji, to tym bardziej. Ważne jest to, że feedback jest, feedback ma rosnąć, ma sprawiać, że ta druga osoba rośnie i feedback jest dla drugiej osoby, nie dla ciebie. Jeżeli ty masz takie poczucie, ja sobie tutaj zanotowałem, że jeżeli ty masz poczucie, że Chcesz to koniecznie dać, jesteś gotowy, żeby dać to totalnie bez namysłu, to lepiej tego nie rób. Część osób ma takie podejście, że przyjdzie do ciebie i czy chcesz, czy nie, to i tak ci powie, że masz coś poprawić. Ja nie zawsze mówię, że ci ludzie mają złe intencje, ale jeżeli ty w taki sposób podchodzisz, to warto się zastanowić. Nie? Jeżeli dajesz feedback po to, żeby samemu się poczuć lepiej, żeby to wyrzucić, żeby ta osoba się poprawiła, żeby była lepsza, to być może to nie jest najlepszy pomysł i to nie, nie najlepiej zadziała, tak na dobrą sprawę. Jeżeli jesteś gotowy do udzielenia feedbacku bez zastanowienia się, to nie jest dobrym pomysłem, żeby go dawać. I to mówię do szefów, do podwładnych i tak dalej. Jeżeli ma być prezent, to dobrze, żeby był dobrze zapakowany, przemyślany i faktycznie trafiony, trafiony do tej osoby. Intencja ma ogromne znaczenie, bo czasem w tych przykładach feedbacku, które, które później spróbujemy przeskoczyć, jeżeli starczy nam czasu, żeby nie trwało to nie wiadomo jak długo, są feedbacki, gdzie jeden z nich dostaliśmy na zasadzie wszystko spieprzyliście i to był totalnie negatywny, słaby feedback, z którego i tak wyciągnąłem trochę, trochę dla siebie. I okej, uważam, że był słaby, był taki, żeby trochę nas, trochę nas zdołować. To było jak zaczynaliśmy naszą jedną z kolejnych firm. Przygotowaliśmy, przygotowaliśmy portal, wysłaliśmy do bardzo dosyć sławnej osoby, która się zajmuje startupami, z prośbą o feedback i dostaliśmy informację, wszystko spieprzyliście. E, świetne, nie? I po prostu co z tym można zrobić? Można wyciągnąć z tego pozytywne rzeczy, nawet z takiego <laughs> krótkiego feedbacku, bo faktycznie tak był, a inny feedback, który dostałem na strzelnicy nie tak dawno, brzmiał: spierdoliłeś. E, I okej, i akurat możecie wierzyć albo nie, ale to jest bardzo pozytywny feedback, bo zaraz po tym tekście idzie informacja, co zrobiłem nie tak, albo ja doskonale wiem, co ja zrobiłem nie tak. I e, nawet nie chodzi o same użyte słowa, chodzi o użyte kontekstu i, i intencji. Kolejny, kolejna rzecz odnośnie celu. Po co ten feedback? To już mówiłem odnośnie, odnośnie czy dajemy to komuś rozwojowo, czy w ostrzeżeniu, czy jakkolwiek, ale ja traktuję feedback jako, jako część, część rozwoju. I teraz uwaga. Ludzie są, proponuję traktować ludzi jak dorosłych. Nie, to nie powinno być na zasadzie, że ja sobie tak wyobrażam, to tak rób. Nie, wydaje mi się, że to tak powinno działać i ty powinieneś tak robić, to wtedy wszystko będzie w porządku. To nie o to chodzi, żeby sformatować wszystkich na swój sposób widzenia. Tylko jeżeli ktoś cię prosi o feedback, ok, słuchaj, chciałbym się rozwijać jako menadżer, chciałbym się rozwijać jako kierownik projektu, chciałbym się rozwijać jako youtuber czy gdziekolwiek, czy możesz mi coś poradzić, to myślisz o tym w kontekście tej osoby, a nie w kontekście siebie, przenoszenia swoich projekcji na tą, na, na tą osobę, że ma być tak, a nie inaczej, wszyscy mają być pod linijkę, działać dokładnie w ten sam sposób. Powiem Wam, że to też jest mega lekcja, którą widzę od osób, które dają mi informację zwrotną odnośnie tego, co robię, co nie robię. Bardzo rzadko Jest informacja na zasadzie push, tak ma być. Nawet jeżeli to są osoby świetne w danym temacie, są super, są kilkanaście poziomów nade mną, bardzo rzadko od osób, które cenię, dostaję informację zwrotną na zasadzie tak ma być i koniec. Raczej te osoby, które mają większe doświadczenie, radzą bardziej na miękko, na zasadzie ok, wydaje mi się, że to warto pójść w tym kierunku, ale to ty zadecydujesz, co ty, co z tym, co ty w tym robisz. Więc tutaj warto zwracać uwagę pod kątem celu, że cel ma być dla osoby, której dajemy, a nie z twojej perspektywy. O, poprosił mnie o feedback, to ja go sformatuję równo z trawą, yy, będzie ok. Kolejna rzecz to jest zakres. Czemu mam się przyjrzeć? No bo to jest kwestia, słuchaj, co o mnie myślisz? Uch, panie, to jest, <laughs> tu można powiedzieć milion różnych rzeczy, nie? Co myślisz o mnie jako menadżerze? No jest trochę lepiej, ale okej, chciałbym, żebyś zobaczył, jak ja zarządzam ludźmi, co według ciebie jest w porządku, co nie. Jeżeli chodzi na przykład o informacje, jeżeli ja proszę znajomych, wysłałem taki kurs, który przygotowaliśmy, zastanawialiśmy się, jak do niego, do niego podejść, wysłałem, ok, czemu mam się przyjrzeć? Takie dostałem pytanie od osób, które poprosiłem o opinię, stwierdziłem, dobrze, kurs jest dedykowany do tych, do, do tych i do tych osób, taki i taki chciałbym efekt uzyskać, zobacz, jak ty go odbierasz jako potencjalny reprezentant grupy docelowej. Aha, okej, rozumiem, teraz wiem, czemu mam się przyjrzeć, w jaki sposób na to spojrzeć. Bo inaczej możesz dostać temat nie wiadomo skąd. I czasem do, dostałem taki feedback, gdzie poprosiłem kogoś o opinię i pomysły na temat obszaru, który chcieliśmy rozwijać. On dotyczył, on dotyczył jednego z obszarów grup docelowych. Dostałem informację, a przy okazji to te twoje filmy wyglądają, jakby się nagrywał w garażu. Kogoś przyszedł, nagrywa sobie w garażu. Okej, nie prosiłem o ten feedback. Było interesujące, zastanowiłem się trochę nad tym, znowu przechodząc przez ten mój algorytm, żeby tego nie wpalić, ale było interesujące. Nie? Warto określić zakres, żeby wiedzieć, w czym się poruszamy, to też kwestia zadbania o relacje. No i to jest właśnie to, żeby nie wywalić wszystkiego, co ci przyjdzie do głowy. Aha, słuchaj, jeszcze twoje logo mógłbyś poprawić, a jeszcze e, tak śmiesznie patrzysz w lewo, jak, e, jak zakładasz plecak. Kurde, I don't care. Nie? Więc to określenie tego zakresu pozwoli wam zadbać o siebie i tą drugą stronę. Uzasadnienie. Z tym dawaniem uzasadnienia chodzi o to, żeby ograniczyć szansę nieporozumienia. I e, mówiłem o tym, że oceny szkolne są fajne do szybkiej oceny, ale nie są fajne do feedbacku. Warto powiedzieć, słuchaj, uważam, że to jest dobre, bo dzięki temu, po pierwsze, osoba zyskuje więcej dla siebie, a z waszej perspektywy niwelujecie szansę niezrozumienia siebie, bo czasem, czasem bywa tak, że ty opowiadasz o tym, a ty mówisz, okej, słuchaj, nie o to mi chodziło, ale dziękuję, bo ta informacja też może, też może mi się przydać. Jak dawać feedback? Po kolei. To też jest kwestia taka, żebyście się super niespecjalnie nie stresowali, bo jak sobie to rozpisałem tutaj, o rany, tych kroków jest dużo. Może nie mam tego super mega poukładanego jak dwanaście pytań, bo nie zajmuję się feedbackiem na co dzień. Używam go, ale, ale nie z niego uczę, więc stwierdziłem, że poukładam te kroki. Przeczytajcie je sobie, zinternalizujcie i to może być nawet dla Was ściąga. Możecie otworzyć sobie tą mapę myśli i razem jak będziecie dawać komuś informację, to z niej skorzystać, żeby było ok. Pierwsze, zgoda o udzielenie. Słuchaj, mam dla Ciebie coś ważnego do powiedzenia, czy chcesz to ode mnie usłyszeć? Są ludzie, którzy o to pytają i jeżeli wiem, że to są osoby dla mnie życzliwe, mają dobre intencje, okej, słuchaj, powiedz mi, jeżeli jestem gotowy, jeżeli nie, to daj mi się przygotować, tak żebym był w odpowiedniej kondycji, kondycji, żeby to przyjąć. Bo nie zawsze, jak usłyszycie feedback, to mogą być wszystkie rzeczy, które powiedzą, o rany, jaki jestem świetny. Mogą być takie, które trzeba przepracować i na to trzeba mieć jakąś pojemność psychiczną. Trzeba mieć świadomość szumu, że wy możecie widzieć coś z pewnej perspektywy, niekoniecznie druga strona widzi to, widzi to tak samo. I e, dawanie informacji zwrotnej na zasadzie, słuchaj, gdybym był na twoim miejscu, albo gdybym robił te rzeczy, to ja bym na przykład zrobił tak, tak i tak, daję ci to, bo wydaje mi się, że to może ci pomóc, ale to ty decydujesz, co z tym zrobić. E, chodzi o to, że osoba może ten feedback przyjąć jako prezent, no i albo nosić ten sweterek z reniferkiem, albo go nie nosić. Okej, w porządku, nie trafiliśmy, jeżeli daliśmy w dobrego serca, to najwyżej ten reniferek tam gdzieś sobie poleży na półce albo zasili jakieś, e, jakieś e, pojemniki dla potrzebujących bardziej, ale to nie zmienia tego, że dawaliście prezent, prezent z serca, a nie wciskaliście, że tak ma być. Warto zacząć od prostszych punktów, jeżeli feedback jest włożony, żeby obserwować reakcję drugiej strony i ustalić wspólny język, bo yy, znowu nie jest tak, że mamy trzydzieści osiem milionów ludzi wyszkolonych w dawaniu feedbacku. Mam wrażenie, <laughs> że jest całkiem inaczej. To, co możesz dostać, jak wrzucić, słuchajcie, zrobiłem coś fajnego, co o tym myślicie? Raczej nie będzie brzmiało o super, fajnie, dobra robota, trzymaj tak dalej, tylko dostaniesz, dostaniesz strzał. I teraz, jak dajesz komuś informację zwrotną, warto dawać to w taki sposób, żeby widzieć człowieka, żeby mieć jak najwięcej sygnałów do tego, żeby móc modyfikować słowa, których używasz. Niektóre słowa, które nam się wydają neutralne, dla niektórych mogą być, mogą być ciężkie. Ja kiedyś użyłem słowa, ok, skonfrontujmy to, Uff, odpaliło totalnie emocje, bo dla kogoś konfrontacja kojarzyła się z, walkiem, z walką, a dla mnie konfrontacja to jest zestawienie dwóch poglądów i sprawienie, w jaki sposób możemy je poukładać, żeby dojść do jakiegoś wspólnego punktu. To było, to było fascynujące, więc zaczynanie od prostszych punktów sprawia, że możecie skalibrować się po kolei, czy dobrze się rozumiemy, czy druga strona to dobrze odbiera i czy to wszystko e, zmierza w dobrym, w dobrym kierunku. Bo jak się nie rozumiemy tutaj i zaczniemy z grubej rury, no to jest szansa, że zamiast dobrego wyniku, czyli tego, że osoba urośnie, tracisz przyjaciela. Nie jest dobry kierunek. Odnoszenie się do celu. To jest ważne. E, ok, słuchaj, jeżeli prosisz mnie o to, żebym ci ocenił, jak wygląda twój biznes, to wydaje mi się, że w tym i w tym kierunku to jest ok, a szczegółowo myślę, że warto zwrócić uwagę na następujące tematy. To chyba często dotyczy, jak ja dostaję pytanie, słuchaj, co, co myślisz o moim biznesie?
To jest ciężkie pytanie, <laughs> bo różnie można do tego podchodzić. Staram się zwrócić uwagę na doświadczenie osoby, która mnie o to pyta i żeby nie zgasić totalnie entuzjazmu, bo jedna z rzeczy od ekspertów, którzy totalnie nie mają empatii, to każdej, każdą osobę, która zaczyna w jakimkolwiek temacie, jesteś w stanie zgasić w pięć minut, bo na pewno robią milion rzeczy źle. I to nie chodzi o to, żeby dowalić z tego miliona rzeczy źle, tylko żeby znaleźć elementy, które są w porządku, bo wiadomo, ludzie, którzy przeszli pewną drogę, zdają sobie sprawę, że w pewnym momencie rośniesz. Jak jesteś na początku tej drogi, to popełniasz błędy. Później się rozwijasz, więc warto o tym pamiętać, żeby patrzeć z tej perspektywy. Słuchaj, dobrze, to wydaje mi się, że na etapie, na którym jesteś, z mojej perspektywy, to wygląda w następujący sposób. I, i, tak, i tak to widzę, zaczynając od ogółu do szczegółu, czyli ok, to jest dobre, a tu konkretnie to są rzeczy, które są w porządku, tutaj bym coś poprawił, to jest to, to i to, a tu uważam, że to jest na przykład kardynalny błąd i trzeba to zrobić, bo tak mi mówi moje doświadczenie. Podawanie uzasadnienia łączy się z tym odnoszeniem się do celu. Czyli że w kontekście celu uważam, że to jest dobre, to nie jestem pewien, a to jest błąd bazując na mojej wiedzy z jakiegoś tam powodu, tak jak mówiłem to w poprzednim punkcie, bo nigdy nie wiesz tak na dobrą sprawę na sto procent. Nawet jeżeli ja się zajmuję tymi projektami od lat, to wiem, że są pewne zasady, których złamać nie można, ale są też firmy, które widziałem, które nie mają prawa istnieć, bazując na mojej wiedzy ze studiów. Więc nie jestem przekonany na sto procent, że tak ma być albo nie. Musimy to sobie ustalić, ustalić razem. I to też jest cecha osób, które, które bardzo cenię pod kątem jakiejkolwiek wiedzy. Mówią, ok, ja bym tak nie zrobił, bo, bo zawsze są w stanie podać uzasadnienie, ale nie wykluczam, że w pewnej sytuacji to może być na przykład dobry ruch. I szczególnie przy takich tematach, jak ktoś zaczyna i ma jakąś wizję, która jest inna, której nie do końca możecie rozumieć, warto jest mieć pewien, ten pewien punkt odniesienia, żeby kogoś, że to jest na pewno źle. Tak naprawdę nikt do końca nie wie w stu procentach. Potwierdzaj zrozumienie. Ok? Słuchaj, co usłyszałeś, czy możesz sparafrazować, co, ja, co usłyszałeś ode mnie, co ja powiedziałem, żebyśmy się dobrze rozumieli. E, Ok, jak się do tego odnosisz, czy to jest w porządku, czy nie jest w porządku, jak to słyszysz. E, Feedback, dobrze dany feedback to jest rozmowa w jedną i w drugą stronę, skalibrowanie się, dopytanie i bardzo temu pomaga, te, pomagają te rzeczy na początku. Jeżeli wiesz, że rozmawiasz z osobą dla ciebie życzliwą, jest łatwiej, jest lepiej, jest um, łatwiej się rozmawia też o rzeczach trudnych. I kalibruj przekaz w trakcie. W trakcie możesz, słuchaj osoby, której dajesz feedback, dobieraj słowa, dopasuj tempo. Część osób, jak dostaje informację zwrotną, musi sobie przemyśleć w tym momencie. Część mówi, dobra, wywal mi wszystko, ja sobie zrobię spacer, wrócę do ciebie i, i przemyślę. Warto do, dopasować to do, do osoby. Czemu zwracam na to uwagę też? Okej. Okay. Są ludzie, którzy jak dostali strzał parę razy w twarz, to w pewnym momencie, dobra, słuchaj, jedziesz z feedbackiem, ja sobie to przerobię, przepracuję, wrócę do ciebie, wiem, że jak masz dobrą intencję, będzie w porządku, nie strzelę <laughs> sobie w kolano, nie? Nie, nie popłynę i się nie, nie załamię. Ja okej, jestem w stanie, w stanie tak przyjąć, przyjąć feedback. Wiem, że są osoby wrażliwe, dla których warto to dawkować. I znowu to nas prowadzi do tego punktu startowego. To jest prevent, intencja. Jeżeli chcesz o kogoś zadbać, to warto zrobić to w ten sposób. No mam nadzieję, że to jest przydatne. Patrzę sobie na czas. Dosyć długo to trwa, więc nie będę rozmawiał o wszystkim, ale dam Wam algorytm postępowania na feedback, którego na przykład, jak dostaniecie feedback, bo nie zawsze chcecie, dostajecie ten strzał i czasem to jest bolesne, typu jeden z feedbacku, który dostaję rzadko, stosunkowo rzadko, ale dostaję na zasadzie słuchaj, bardzo niewyraźnie mówisz, nie da się ciebie słuchać. Był taki na kanale kiedyś. No i okej, w porządku. Dostajecie coś takiego. Do niektórych się przyzwyczaiłem, ale co robić w takiej sytuacji? Dostajesz i to w jakiś sposób e, odpala emocje. Pierwsze pytanie, które warto sobie zadać, czy ty w ogóle o ten feedback prosiłeś kogoś, czy nie? No jak mówiłem, ja biorę poprawkę na to, że skoro ja się udzielam jakoś w przestrzeni publicznej, to część feedbacku dostanę net, jak o niego nie proszę. Okej, spoko. Część z was dzieli się tematami, swoimi przekonaniami w komentarzach, pomysłami i tak dalej. Bardzo za to dziękuję, bardzo was poproszę o ten feedback. Świetnie, niech tak, niech tak będzie jak, tak, jak najbardziej. Czasem ten feedback to są lajki, czasem są dislajki, jest spoko. Natomiast jeżeli nie jesteś, gdzieś się wpychasz w przestrzeń publiczną i ktoś ci daje feedback, to pytanie, czy o to prosiłeś, czy nie. Jeżeli prosiłeś, najpierw przejdziemy przez scenariusz sukcesu, taki podstawowy element, później przez wyjątki. Ok? To trzeba sobie zadać, czy ta osoba jest dla mnie życzliwa. Czy czasem warto prosić osoby nieżyczliwe o feedback? Tak, bo też można z tego trochę wyciągnąć, ale powiedzmy, że to jest level trochę bardziej niż początkujący. Proponuję zacząć od osób, które w jakiś sposób są ci życzliwe, ale mogą być trochę obiektywne. Nie warto prosić o feedback swojej mamy, <laughs> bo najczęściej dostaniesz wszystko wspaniale, synek. Jest, jest okej. Ja nie mówię, że to nie jest feedback z dobrą intencją i pełen miłości i, i w ogóle wartościowy, ale pod kątem rozwoju to nie jest dobry feedback, bo oczywiście to, to mniej więcej tak jak ćwiczyłem na siłowni i mama zawsze mówiła, nie bierz za dużo, synku, bo, bo żebyś sobie krzywdy nie zrobił. No, zabawa na siłowni polega na tym, żeby brać dużo. Ale to już inna sprawa. Czy ta osoba jest dla mnie życzliwa? Okej, jeżeli jest dla mnie życzliwa, to kolejne pytanie, czy jest ekspertem w danej dziedzinie? Jeżeli jest ekspertem w danej dziedzinie, super, no to wtedy, czy jest to coś dla mnie ważnego teraz? No, jak ty zajmujesz się jakimś danym tematem typu rozwijasz się w sprzedaży, przychodzi ekspert w marketingu, mówi, tamto robisz źle, ale to nie jest główny punkt pracy w twojej firmie, to okej, dobra, słuchaj, dzięki, fajnie, że, że to jest okej, ale być może to nie jest moment, w którym się, w którym się powinienem zajmować. Jeżeli to jest ważne dla mnie, okej, czy dostaję uzasadnienie, konstruktywną krytykę, słuchaj, uważam, że to robisz dobrze, to robisz źle, to możesz poprawić, to zrobić, to aleluja, podziękuj, weź do serca, masz idealny feedback. To jest idealna ścieżka, przez którą chcielibyśmy pójść. Prosisz o feedback, dostajesz to od eksperta, od kogoś, kto jest ważny, ważny teraz, kogoś, kto jest ci życzliwy, dostajesz to z uzasadnieniem.
Alleluja, tylko i wyłącznie podziękować. Teraz może, mogą być sytuacje nie do końca idące w tą stronę, że jest wszystko, wszystko spoko. Czy o to prosiłeś? Nie. No to warto się... Czy masz przestrzeń na przyjęcie tego w tym momencie? Czy chcesz ten feedback zaabsorbować, czy jest ok? Przyjmij fakt, że dostałeś ten feedback i wróć do niego na spokojnie. Bo szczególnie jeżeli dostajesz jakąś informację zwrotną, która jest napakowana negatywnymi emocjami, typu e, seplenisz, nie da się ciebie słuchać. Mm, okej, dobra, w porządku. Wiem, że jakoś się da mimo wszystko. A może jakbyś nie seplenił, to słuchało cię by cię więcej ludzi. Może, nie wiem tego. Ja to już przyjmuję w miarę, w miarę okej, bo mniej więcej średnio raz na rok taka informacja do mnie wpływa, nie więcej. Żyję w tym, uznaję, że inne rzeczy mogę, mogę przyjąć i w porządku. Czasem dostaję informację zwrotną, która mnie zaskakuje. Jeżeli poruszy mnie emocjonalnie, nie prosiłem, to robię sobie chwilę przerwy, żeby móc do tego na spokojnie wrócić, jak gadzi mózg przestanie, przestanie wariować. Jeżeli prosiłem i ta osoba nie jest dla mnie życzliwa, może tak być? No dobra, jeżeli nie jest dla mnie osobą życzliwą, odwentyluj, bo jest spora szansa, że to może być szpila. Tak jak ten case z tym, słuchaj, nagrywasz tak, jakby to było, jakby to było w garażu. No okej, spoko. Zastanowiłem się, czy to tak jakby w garażu, czy coś można zrobić, czy coś można pokombinować. No okej, zawsze z tego coś wyciągnę ciekawego. Zdecyduj, czy chcesz słuchać. Nazwij emocje, które masz związane z tym feedbackiem. Czy coś cię wkurza, nie wkurza. Wybierz fakty. Nawet w takiego case'u, który dostaliśmy właśnie od super mega guru, od startupów, wszystko wpieprzyliście, zastanowiłem się, dobra, jakbym patrzył jego oczami i chciał komuś dowalić, to na to bym zwrócił uwagę i wtedy faktycznie dużo rzeczy skopaliśmy, naprawdę skopaliśmy wszystko. <laughs> Miał rację, ale żeby nas pokierowało w jakąkolwiek stronę, poprawiliśmy wtedy logowanie, uprościliśmy opcję logowania do serwisu, żeby było łatwiejsze, bo i tak było, było skomplikowane. Coś z tego wyciągnęliśmy i z takich feedbacków, które czasem dostaję, czasem tak jest, dostajesz taki strzał dokładnie na zasadzie wszystko skopane albo wszystko jest. No to wtedy też się zastanawiam, dobra, okej, zakładając, że ta osoba ma rację, to czy jest tam coś, co ja mogę dla siebie, dla siebie wyciągnąć, ale możesz to tylko zrobić, jak te emocje masz odwentylowane, bo inaczej cię poniesie. Jeżeli osoba nie jest ekspertem w danej dziedzinie, to warto odfiltrować te elementy specjalistyczne od innych opinii, których chce, których, które ta osoba może mieć, bo nawet jak ktoś nie jest ekspertem i tak może ci dobrze życzyć, może ci podpowiedzieć kilka fajnych rzeczy i tutaj według mnie warto, warto wysłuchać. Jeżeli jest życzliwa, ma dla ciebie jakąś informację zwrotną, czasem dostaję, słuchaj, nie wiem jak to poprawić, ale wydaje mi się, że to robisz źle i to źle wpływa, zwróć na to uwagę. To jest bardzo Wartościowa informacja zwrotna. Warto to wziąć od tej osoby, tylko trzeba się zastanowić dobrze, co ja z tego wyjmuję, czego, czego bym się chciał nauczyć. Czy to jest dla mnie ważne teraz? Jeżeli nie jest dla Ciebie ważne w tym momencie, to podziękuj, masz dobry feedback, wiesz, do kogo możesz wrócić za jakiś czas, kto się na tym zna. Jeżeli wszystko jest w porządku, ale uzasadnienie nie zawiera, nie zawiera konstruktywnej krytyki albo tego, co masz zrobić, można dopytać, co radzisz, co konkretnie w tym mogę zrobić. Generalnie im dalej, im więcej tych taków, tym lepszy feedback dostajecie. Na, jeżeli są nie, tak jak tutaj, różne opcje, że to nie musi być w stu procentach idealny feedback, też można z niego trochę wyciągnąć i mam nadzieję, że z niego wyciągniecie jak najwięcej. To by było chyba tyle, bo żebyśmy wyrobili się w miarę sensownym czasie trwania. Ja od jakiegoś czasu próbuję się zmieścić w ośmiu minutach i mam wrażenie, że to mi się zdecydowanie nie udaje, ale mam nadzieję, że mimo wszystko jest to dla Was ciekawy, ciekawy materiał. W linku pod opisem znajdziecie tą mapę myśli, możecie ją pobrać. Ona jest w formie H T M L, możecie ją wykorzystać. Jak się komuś przyda, wokół Was wyślijcie jako prezent, to by było dosyć fajne. Jeszcze czemu to nagrywam na koniec roku? Po to, że dosyć dużo się będzie działo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, przynajmniej z naszej strony, pod kątem rozwojowym. Uważam, że zbieranie informacji zwrotnej jest jedną z taką rzeczy, która bardzo się Wam może przydać. No i stwierdziłem, że spróbuję Wam to dać. Dziękuję bardzo, że jesteście. Dziękuję, że w nas jest małe miasteczko. Mamy dziesięć tysięcy, niedługo będzie nas osiemnaście tysięcy. Jak będziemy mieć dwadzieścia, to przebijamy moje rodzinne miasto. Eee, Sandomierz przebijamy, nie? Czyli to miasto z ojcem Mateuszem, taka przestępczość jakby Gotham, a my mamy księdza na rowerze. E, jak przebijemy osiemnaście tysięcy, to będzie kolejny, mm, kolejny fajny kamień milowy, ale cieszę się z tego wszystkiego. Nie przedłużam, bawcie się dobrze, korzystajcie z feedbacku, przyjmujcie informację zwrotną i co? No i do dzieła, bo samo się nie zrobi.